Dziś omówię najważniejsze suplementy diety w depresji. Na miejscu pierwszym witaminy z grupy B. Wszystkie spośród tak zwanych witamin neurologicznych, czyli witamina B jeden, B sześć i B dwanaście, w badaniach naukowych wykazały korzystny wpływ na zmniejszenie nasilenia depresji. Także suplementacja B-kompleksem zawierającym po co najmniej pięć miligramów witaminy B jeden i B sześć oraz sto mikrogramów metylowanej witaminy B dwanaście, czyli metylokobalaminy, jest tutaj jak najbardziej wskazana. Będąc przy witaminach, warto wspomnieć też o witaminie D. Jej niedobór może również nasilać depresję, ale w praktyce zdarza się to dopiero przy bardzo głębokim niedoborze, poniżej piętnastu nanogramów na mililitr. Lit jest minerałem, który naukowo przebadany jest słabiej niż witaminy, ale wiemy między innymi z badań populacyjnych, że w miejscach na świecie, gdzie litu jest pod dostatkiem, depresja występuje rzadziej. Poza tym z badań na niewielkich grupach wiadomo, że suplementacja od pięciu do dziesięciu miligramów litu dziennie w formie orotanu litu zmniejsza występowanie objawów depresji. A jako że lit działa w ten sposób, że umożliwia dużej cząsteczce witaminy B dwanaście przechodzenie przez barierę krew-mózg i de facto dostawanie się do mózgu, najbardziej niekorzystną kombinacją jest jednoczesny niedobór tejże witaminy i litu. A niestety taka sytuacja zdarza się dość często. Z praktyki mogę przyznać, że wszyscy pacjenci z depresją, którym zaleciłem suplementację witaminami z grupy B i orotanem litu, po najdalej miesiącu odczuli wyraźną poprawę. Psychobiotyki, czyli probiotyki wpływające na wytwarzanie neuroprzekaźników i na działanie nerwowej osi mózgowo-jelitowej. W badaniach naukowych wykazano, że suplementacja niektórymi szczepami takich gatunków jak Lactobacillus plantarum czy Helveticus, a także Bifidobacterium longum, potrafiła zmniejszać objawy depresji nawet do sześćdziesięciu trzech procent.